Wyścig z jajkiem na łyżeczce, slalom z tacą i figurowe układanie serwety na czas to konkurencje wchodzące do krakowskiego biegu kelnerów. 25 przedstawicieli tego zawodu z całej Polski jechało do Krakowa, by stanąć w szranki i sprawdzić, który z nich jest mistrzem nakrywania stołu.
Jajko nie może spaść z łyżki.
Ruszyli niczym sztafeta biegaczy w wyścigu po złoty medal olimpijski. Tyle, że tym razem to kelnerzy w nienagannych strojach w pogoni o tytuł najsprawniejszego w swoim fachu. Nie straszne im bieganie z jajkiem na łyżeczce, ani slalom z wodą gazowaną na tacy. Rada najszybszego przewrotna.
Na pewno nie biegać. Szybki krok. No i to jest sukces. <laughs>
Adrianna Gajek, kelnerka z wieloletnim stażem w krakowskich zawodach startuje już po raz trzeci. Zawsze na podium, ale nigdy pierwsza. Tym razem chciałaby wygrać.
Do takich konkursów, uważam, nie należy się przygotowywać specjalnie, ponieważ praca, którą się wykonuje, jest takimi ćwiczeniami na co dzień.
Tylko tutaj nikt nie odpuszcza, bo w wyścigu jak w życiu nie wszyscy grają fair play. Współczesny kelner musi być praktycznie jak komandos, bo każdy klient może się okazać potencjalną miną. Kiedy wybuchnie, będzie już za późno, a przecież trzeba trzymać fason. W krakowskim biegu kelnerów jednak to nie biegi są najważniejsze.
Troszkę tutaj ekstrawagancji musieliśmy wpleść, żeby było więcej takich dodatkowych konkurencji, takich bardziej żywiołowych.
Ale na stoliku już na ekstrawagancję miejsca nie ma. Musi być jak należy.
70% zasad, 30% swojej własnej kreatywności. Serweta chociażby. Serweta jest elementem, który upiększa stół, więc automatycznie kelner powinien położyć ją odpowiednio.
Jedni więc kreują w poziomie wymyślne harmonie, inni wręcz przeciwnie, w pionie, wysoko do góry, a jury ocenia.
Po to, żeby być zadowolonym, muszę mieć ogólne wrażenie, że jest to starannie zrobione, precyzyjnie, że kelner uśmiechnięty, że dobrze ubrany, że emanuje profesjonalizmem.
A oto mistrzyni, tu wbrew pozorom dowód na to, że sukces rodzi się w bólach i chociaż 29 kieliszków w jednej dłoni utrzymać się nie udało, to zwycięstwa z garści nie wypuściła. Długo pani trenowała przedtem, żeby te...
To jest może mój trzeci albo czwarty raz. Tylko że sam pan widzi, jak mi się ręce trzęsą.
Co się stało, że wypadły na końcu?
Przez to, że układając ten 20 chyba 7 czy 28, one mi wszystkie troszeczkę runęły w dół, to potem już zaburzyła się ich równowaga.
Patrząc na ten kelnerski trud, kliencie, zapamiętaj, bądź mniej awanturujący się, albo przynajmniej zostaw na